Narzucić mniemanie, że to są sprawy niesłychanie skomplikowane. Jeżeli się nie osiąga miliardowych sukcesów w tej grze finansowej, to znaczy, że jest to człowiek bez pojęcia i w ogóle się nie powinien na ten temat wypowiadać. No proszę Państwa, oczywiście nie należy słuchać tych, którzy miliardowe zyski na tym osiągają, dlatego że oni nam prawdy nie powiedzą, tylko przedstawią to tak, żeby te zyski pomnożyć, więc i tutaj można powiedzieć jest, jest ta pułapka. Ale cofnijmy się do historii. W Stanach Zjednoczonych pracownicy uzyskali prawo do zrzeszania się, tak jak my w osiemdziesiątym roku żeśmy strajkiem wywalczyli, to oni dopiero w Stanach w trzydziestym piątym roku weszła ustawa, która znosiła represje i kary yy, sądowe za zorganizowane akcje pracownicze. Było to wynikiem szukania wyjścia z wielkiego kryzysu lat trzydziestych, który też, można, mówiąc dzisiejszym językiem, miał imponujące współczynniki wzrostu gospodarczego, natomiast doprowadził do zapaści, do upadku całego, całego systemu i wtedy to było wyjaśnione prosto. Po prostu, ponieważ pracownicy nie mogli się zrzeszać, w związku z tym przedsiębiorcy, u nas się mówi o obniżaniu kosztów, yy, obniżanie kosztów, obniżanie kosztów. Najłatwiej jest obniżać koszty, obniżając zarobki pracowników najemnych. Bo w gospodarce mniej więcej zrównoważonej koszt robocizny w cenie wyrobu wynosi około trzydzieści do czterdziestu procent, zależy od stopnia rozwoju yy, przemysłu. W krajach najbardziej rozwiniętych to jest czterdzieści procent, mniej rozwiniętych trzydzieści procent. A więc to jest pokaźny, pokaźny zysk. Wynalazki, inwestycje wymagają nakładów finansowych, ograniczenie zarobków nie wymaga niczego. Prawda? Wymaga tylko yy, wymuszenia na politykach podjęcia takiej decyzji. I wtedy każde zbiorowe wystąpienie pracowników kończy się w sądzie. I proszę Państwa, tego wynikiem był kryzys lat trzydziestych i minister finansów, mąż stanu, zresztą prawicowy polityk y, angielski i ekonomista Keynes, wtedy zauważył jedną podstawową, wydawałoby się dziecinnie prostą zasadę, że pracownik jest również konsumentem.
I jeżeli pracownik mało zarabia, to nie jest w stanie kupić przez siebie wyprodukowanych produktów. Proszę Państwa, no to wydaje się w przedszkolach zrozumieć, prawda? A potrzeba było na to katastrofy finansowej całego świata rozwiniętego, żeby ci, którzy tę katastrofę spowodowali, zrozumieli, że rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. I to jest jakby przykład, w jaki sposób dochody, yy, pieniądze mogą całkowicie zaczopować mózg, zaczopować myślenie. I wydaje mi się, że bezpośrednio taki sam proces nastąpił w tym przypadku i w tym kryzysie. Ford kiedyś ustawił u siebie cenę, mówię o sukcesie Forda, prawda? To był absolutnie niewiarygodny na skalę globalną sukces. Ford, którego dziadek prowadził warsztat, ja widziałem chyba zdjęcie czy rysunek, to była dwie szopy w podwórku na tym były szlifierki takie na korby ręczne jeszcze, kowadło i tak dalej, i naprawiał ówczesne samochody. Zaczynał jeszcze od warsztatu samochodów napędzanych parą. Ford rozwinął to niesamowite, olbrzymie przedsiębiorstwo, które... I Ford, proszę Państwa, ustalił stawkę pięć dolarów za godzinę dla robotników. To powodowało trzy interpelacje w kongresie żądające zakazu takiego horrendalnego psucia robotników, żeby robotnik pięć dolarów za godzinę, za godzinę dostał, a Ford na to odpowiedział: moi robotnicy muszą zarobić tyle, żeby mogli kupić mój samochód. I proszę Państwa, w ten sposób związki zawodowe w latach trzydziestych, czterdziestych i do osiemdziesiątych uratowały kapitalizm. Uratowały kapitalizm, bo po prostu rozwinęły taką siłę, że nie pozwoliły właścicielom ciągnąć zysków wyłącznie przez ograniczenie kosztów, tylko zmusiły ich do szukania innych rozwiązań. I między innymi związki zawodowe przyczyniły się do ogromnego postępu techniki, technologii, dlatego że przedsiębiorcy musieli szukać rozwiązań w wynalazkach, bo przy takim zrównoważonym równowadze sił w zasadzie jedynym Sposobem, żeby przekroczyć tak zwany poziom równowagi, czyli ten, czyli ten rzeczywisty przyrost gospodarczy, to było, to były wynalazki. Wynalazki, zakupy patentów pozwalały wyskoczyć ponad te pięć do sześciu procent, bo tak się w tym czasie, w tym czasie wahało. I niewątpliwie to, że właśnie ograniczono szukanie obniżki kosztów w obniżce kosztów pracy, spowodowało, że i rozwój techniczny, no i te czterdzieści pięćdziesiąt lat harmonijnego, można powiedzieć, rozwoju nie tylko produkcji, ale również społeczeństw na Zachodzie. I proszę Państwa, jeszcze, jeszcze jedna historyczna wzmianka. Otóż Adam Smith, na którego powołują się liberałowie, napisał, i to leży u podstaw teorii wolnego rynku, jedynym źródłem dochodu, czyli kapitału, jest ludzka praca. I tutaj Adam Smith był bardziej rygorystyczny od Karola Marksa, dlatego że nawet handlu nie zaliczał do sektora powodujący wzrost gospodarczy, a Marks zaliczył. Czyli Marks tutaj był bardziej liberalny niż Adam Smith. I proszę Państwa, to, że dzisiejsi teoretycy tego systemu, który właśnie no, został przez ten kryzys skompromitowany, powoływali się na Adama Smitha, znaczy, że po prostu nikt z nich nie czytał
Albo oszukiwali.
albo oszukiwali jawnie. Ale wydaje mi się, że w większości przypadków po prostu nikt z nich nie czytał, przyjmowali tylko to, te tezy propagandy, które się do... No przecież to, co jeszcze niedawno słyszeliśmy w telewizji, co mówili przedstawiciele tego, to było stowarzyszenie czy Adama Smitha, <laughs> prawda, było dokładnie zaprzeczeniem tej nauki, którą, czy teorii, którą Adam Smith wyniósł.
Centrum Adama Smitha.
I teraz proszę